Zobaczyłam, że się zebrali. Stwierdziłam, no czemu nie?
W ogóle nie wierzę w to, że wiedźma z Blair kiedykolwiek tam działała. Myślę, że to ludzie po prostu sobie wymyślili.
Ciekawość chyba w sumie najbardziej. Bo...
No, mam własne, prywatne powody.
Jego dwaj bracia gdzieś zniknęli, więc...
No, namówili mnie na to i chcę sprawdzić faktycznie, czy istnieje wiedźma z Blair.
Ludzie gadają, no to trzeba zobaczyć.
W końcu dwójka dzieci nie przypada tak o.
No nie można robić tego dzieciom.
Namówili mnie znajomi, nie interesuje mnie żadna wiedźma, żadne dzieci.
Ale przynajmniej może będzie fajna impreza.
Nie powinnam się była na to zgadzać.
Muszę mieć zdjęcia tej wiedźmy czy kogokolwiek.
Potrzebuję pieniędzy na otworzenie cukierni.
Jeżeli jest tam jakaś wiedźma, to ją dopadnę też.
Chciałabym poznać jej myśli i dowiedzieć się, dlaczego robi taką krzywdę.
Jestem ciekawa, jak ta zagadka się rozwiąże.
Że skoro szybko biegam, to taka ucieczka przed czarownicą, to czemu nie?
Dzięki mnie nie zgubię się w lesie.
Chcę ją znaleźć i zabić.
Gramy w baseball? No biegnij tam!
Ludzie, a co bierzemy do picia?
Jak nie chcesz tutaj być, to możesz odejść.
Ja mówię, że nie chcę być.
Słuchaj, potraktuj to jak przygodę, matko, marudzi od samego początku.
Weźmiesz nogi.
Dobrze.
Który się bardziej nada? Ten.
Może zrobisz...
No ten jest taki w miarę, będzie trudno przez żebra przebić, musisz bardziej z tego uderzać, nie?
Tak, dam ci.
Najpierw ją wiesz, w łeb i dopiero później.
To ja mam nad serce.
Tak.
Aka, Łos, Zuza. To są te dzieci chyba.
Miało się coś dziać? Nic.
To jest śmieszne.
A co mam płakać?
Na bateria mi się kończy.
Nie zgubimy się, jest taka grupa wielka, że się nie zgubimy.
Maruderzy dołączyć do grupy.
Zamknij się.
Nie ma żadnego biegania po lesie, słuchaj stary, naprawdę. Wiedźma pojawia się o zmroku, tak?
Weronika,
Wejdziemy tam do zmroku.
Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Bo wiedźmom podobam się. One lubią to, jak się złapie za tył.
No i co, i miała być zabawa i nie ma.
Jezu, przestań śpiewać.
Tak właśnie działa ta psychologia.
I gdzie ta wiedźma?
A masz taką pewność?
Połóż to. Połóż to.
Może to jest jakaś pułapka.
Połóż to, gdzie to znalazłeś dokładnie? Ktoś ma jakiś krzyż?
Możemy pograć w
Ktoś ma jakiś krzyż! Nie, krzyżyk, kurwa!
Weźcie go gdzieś wyrzućcie w krzaki.
Połóż to. Po prostu to połóż i idźmy dalej.
Kurwa, ludzie, nie ma żadnej wiedźmy, bez przesady.
Odsuńcie się, odsuńcie się!
Może będą jakieś...
Tak? Czernieje.
Zabrać do domu.
Czernieje.
Co to znaczy jak czarny?
Pilnuj swojej łapy i ty też. Za chwilę zacznie swędzieć, za parę godzin.
Kto zabrał te
Kto zabrał kulki?
Nie,
Możesz powiedzieć, co zobaczyłeś?
Nic nie brałem.
Widziałeś coś?
Może on też współpracuje z nią.
Nie wiem, dlaczego zaczęliśmy uciekać.
Marek!
Nie mam.
Możesz nam to wytłumaczyć?
Wziął te kulki, cofnął się, aż przejdziemy i wziął te kulki.
Co to było?
To nic nie było, matko boska.
Kurwa, ludzie, stracie się bez przesady.
Czego ja się kurwa nawet boję.
Ale przynajmniej sobie pobiegałem, dzięki.
Olka zaraz wykituje, no.
Czy ktoś wziął te kulki na pewno?
Nie wziąłem.
Nikt nie brał kulek.
Wziąłeś. Sprawdźmy kieszenie, wiesz?
Dobra.
Śmieszne. No kurwa śmieszne.
Ruszajmy dalej.
Roli ktoś kurwa raz puścić idiota!
Słuchajcie, wszyscy popadamy w jakąś paranoję, dobrze?
To jest kurwa.
Ja mam was kurwa w dupie. Ja idę.
Pewnie idź.
Nie oddalaj się, poczekaj.
To czekamy kto?
Jesteś nienormalny.
Co to było?
Co to było?
Czemu mi kurwa każesz uciekać? Co to było?
Zabrał.
Wymyśliliście sobie jakąś bajkę.
Czy ktoś ma zasięg?
Dla mnie to nie jest zabawa.
Ja zapomniałam telefonu.
O Jezus, nie mam zasięgu.
Nie ma. Nie mam zasięgu.
Adam. Adam. Tak. Co? Widziałeś to?
Nie.
Coś jest nie tak.
Wypatrujcie wszystkiego, jakichś znaków na drzewach,
Tam niżej, co?
Coś jest nie tak.
cokolwiek.
Ej Marek, to nie wszystko. Marek.
To też coś znaczy. Mamy runy!
Idźmy.
Do tych kulek!
No i wykąpiemy się przy okazji.
Hej, zbierzcie się tutaj!
Macie coś do jedzenia?
Słuchajcie, generalnie rzecz biorąc jest jeden mały problem.
Przestań, dobrze?
Ty! Masz za zadanie. Idziesz do góry i znajdujesz drogę do domu. Za pół godziny.
Ja tu jestem rekreacyjnie.
Puścicie go samego. To idź sobie pobiegać.
No to idź. Nie jesteś częścią zorganizowanej grupy. W takim razie ja za ciebie nie odpowiadam. Wypierdalaj.
Nie musisz za mnie odpowiadać.
Już ci mówiłem, nikt cię tu nie chce.
Domowcu.
Boże, no Daniel, już znowu żart.
Wypad.
Marek.
Dobra, jedno pewne, jak my jej nie znajdziemy, to ona znajdzie.
Jest gnój.
Powtarzasz, ale nie mówisz, co mamy robić.
No bo nie wiem, co mamy robić. Pierwszy raz w życiu nie wiem, co mamy robić,
To może idźmy, a nie stójmy w miejscu!
Mówisz, że jesteś specjalistą.
Ty jesteś łowcą, człowieku?
Tak proponuję!
Kurwa, jeszcze czegoś takiego nie widziałem, rozumiesz?
No że co? Ani przygotowania, ani broni.
Ile wiedź masz na koncie?
Ale słuchajcie, jak będziemy się kłócić między sobą, to zginiemy szybciej niż to wszystko warte.
Polowałem na wiedźmy w miastach.
W miastach.
Wiedźmy w miastach, dobre.
Nowy Jork.
Dobre.
To łowca.
Kurwa, Van Helsing się
Znalazł się.
Chcesz przejąć dowództwo?
W miastach.
Nie, po prostu chcę iść. Po prostu chcę iść, nie stać w miejscu, nie załamywać rąk, że kurwa nie wiem, gdzie jesteśmy. Idźmy!
Dobrze, prowadź.
Nie bez powodu ty jesteś liderem grupy i to ty miałeś nas prowadzić.
Przekazuję ci dowództwo.
Ale ja go nie przyjmuję.
To ją żabia.
Co, strach?
Tak. Strach, kłótnie, wszystko.
Nie wiem, się już nie było.
Ja czuję, że oni żyją, wiesz?
A jeszcze nie.
Ula!
Hej!
Ula! Marek! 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 Ula nas jest! Marek!
Marek!
Ula, Ula!
O Boże!
Co widziałaś?
Co ci się stało?
Nie wiem, co to było.
Może wody? Macie wodę?
Nie pamiętam, jak schodziliśmy ze zbocza. Nic, zupełnie nic.
Odjebało ci?
Ej, może mamy biegać?
Nie no. Jezus Maria, Marek!
No obudź się, Marek! Marek! Marek, proszę cię!
Nie dotykaj go!
Trzaskaj mu po pysku!
Ogarnij się!
Po pysku, po pysku. Jego szkołą.
Olga, to
No nie wiem, zbierzmy Zbierzmy liście paproci.
Ale po co ci liście?
No mówię wam, tak czytałam w dokumentacji.
Tu nie ma paproci.
Może się obudzi.
Chciałeś mieć materiał, masz kurwa swój materiał.
Zostaniemy sami, bo Boże.
Może i tak byliśmy sami.
No.
No ale był!
Co ty mu robisz?
To on jest wiedźmą.
On jest wiedźmą, co ty pleciesz?
To on jest wiedźmą, zwodził nas przez cały czas, od początku. Jesteśmy tu w tej dupie, nie wiemy, co ze sobą zrobić.
Przecież sam chciałeś iść nad jezioro, bo powiedziałeś, że tu zginęli twoi bracia.
To on był wiedźmą. Tak, ale staliśmy tam przez pół godziny, teraz nagle
Ale sam chciałeś tutaj iść!
Nie dotykajmy go, musimy stąd iść, naprawdę nie możemy tutaj zostać.
Chcecie iść ze mną? To chodźcie, nie? To idźcie z powrotem, wracajcie
Ja idę z Michałem.
Hej, gdzie idziemy? Gdzie?
Dobra.
Dobra.
Oddaj to! Zabierzcie mu ten kij, jeszcze kogoś zabije!
Tutaj, tutaj, tutaj!
Michał!
No zróbcie coś!
Michał!
Tutaj, tutaj! Na ziemię, kurwa!
Gdzie wszyscy wariują? Ale przestańcie się bić! Ej, ej, ej!
Daj. Nie wiem, gdzie idziemy. Nikt nie wie.